Cześć. Chciałbym Wam zaprezentować urządzenie o nazwie Feed Pause. Służy ono do czasowego wyłączenia filtrów, skimmerów i podobnych urządzeń. Dzięki temu przyzwyczajamy ryby do pobierania pokarmu zawsze w tym samym, wybranym przez nas miejscu. Znacznie ułatwia to i obserwacje, i ewentualne prace pielęgnacyjne, a pokarm nie jest wciągany przez urządzenie. Dodatkowo załączenie Feed Pause na czas czyszczenia na przykład prefiltra ochroni krewetki czy też narybek przed wessaniem, a sam filtr przed zapchaniem się większymi zanieczyszczeniami. Feed Pause to moduł wtykany do gniazda dwieście trzydzieści woltów, do którego podłączamy urządzenia, którymi chcemy sterować, oraz dwuprzyciskowy pilot, który możemy przymocować za pomocą na przykład taśmy dwustronnej w wybranym przez nas miejscu. Pilot posiada dwa przyciski, popielaty, który posiada dwie funkcje. Wyłącza urządzenie na zadany czas oraz po naciśnięciu podczas trwania przerwy wydłuży zaprogramowany czas o jeden cykl. Innymi słowy, jeśli mamy ustawione pięć minut i naciśniemy przycisk podczas trwania tego czasu, urządzenie doda nam dodatkowe pięć minut. Drugi przycisk czerwony służy do natychmiastowego skasowania przerwy, czyli załączenia wszystkich podłączonych urządzeń. Feed Pause programujemy za pomocą czterech dip switchy. Pierwsze dwa do programowania pilotów, fabrycznie urządzenie jest już sparowane z jednym pilotem. Trzeci dip switch służy do ustawienia czasu przerwy w krokach co jedną minutę. Czwarty służy zaś do załączenia sygnalizacji ostatnich dziesięciu sekund czasu. Maksymalna obciążalność prądowa Feed Pause to pięć amperów, co daje nam tysiąc sto pięćdziesiąt watów. Wystarcza to do podłączenia przykładowo czterdziestu sześciu filtrów Eheim dwa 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 osiem, ale nie wystarcza już do podłączenia czajnika elektrycznego. Tyle teorii. Zapraszam do obejrzenia drugiej części, tym razem Feed Pause w akcji.